Do Sądu Rejonowego w Opolu wpłynął wniosek policji w trybie przyspieszonym dotyczący zatrzymanych pseudokibiców klubu sportowego Śląsk Wrocław, który mieli, którzy mieli uczestniczyć w bójce na terenie Opola. Miało to miejsce w sobotę, czyli niespełna czterdzieści osiem godzin temu. W niniejszej sprawie sąd badał przesłanki doprowadzenia tej sprawy w trybie przyspieszonym. Rozpoczął rozprawę, doszło do odczytania wniosku. Natomiast uznając, iż materiał dowodowy zgromadzony w tej sprawie nie pozwala na tak szybkie rozstrzygnięcie tej sprawy, zdecydował o przekazaniu sprawy do Prokuratury Rejonowej w Opolu celem dalszego prowadzenia postępowania przygotowawczego na zasadach ogólnych. Zasada jest taka, że zatrzymane osoby nie mogą nieustannie być zatrzymane, w związku z powyższym, w związku z upływem tych godzin, które pozwalają na zatrzymanie osoby podejrzewanej, sąd zarządził zwolnienie, natomiast dla zabezpieczenia prawidłowego toku tego postępowania, które w dalszym ciągu będzie się toczyć, sąd zastosował środki zapobiegawcze w postaci dozoru policji, zobowiązując wszystkich oskarżonych do stawiennictwa we właściwym komisariacie policji dwa razy w tygodniu, a także zakaz opuszczania kraju.